Co robimy?
Trzeba...
Dobra, idziecie.
Metalowe elementy bazy.
Tak, trzeba dać na furę generator. Będziemy <laughs> kupować automaty.
Baba z wąsem daje mi gitarę.
Czy ktoś z was postawił tank trapa w namiocie?
Nie. Na tym! Przy moście! Człowiek w kapeluszu!
Przy naszym... Przy którym moście?
Szedł w stronę tej... On widzisz, idzie mostem!
A, no jest, idzie rampą, idzie rampą, idzie rampą.
Czy on jest uzbrojony?
Nie wiem.
On widzi nas, idzie do nas.
Tak.
Strzelamy?
Zaraz. Nie wiem, czy on nas widzi. Jak wyjmie broń, to strzelamy.
Myślę, że on nas widzi. No. Patrzy się na nas.
On ma pompę, dobra, zabijamy go.
Minus 20, to był Aki.
Ale szedł sobie.
No, miał pompę, był niebezpieczny.
No, pompę i dużo ammo do pompy.
Mm.
<laughs> Ale jak sobie szedł <laughs> mostem.
No. Tu, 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 tu.
Klamka w ogóle jaki czujny, że tak trapa w namiocie mu ktoś postawił. W jego lokalizacji.
No nie spodobało mi się to.
Nie wierzę w to, że... Nie, on raczej musiał nas widzieć, jak sobie szliśmy, nie?
Oczywiście.
Też jak staliśmy tutaj i patrzyliśmy na niego.